Dzień dobry albo dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu Duchowość, którą warto znać. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o przebaczeniu, o akceptacji, jako takim kluczu do naszej wolności emocjonalnej. To temat naprawdę niezwykle ważny, wydaje mi się, zarówno z punktu widzenia duchowości, jak i psychologii, który powoduje nasz wewnętrzny rozwój i w pewien sposób pozwala płynąć naszej drodze rozwoju szybciej i pełniej. Witam Was raz jeszcze bardzo serdecznie z tej strony Nikodem, terapeuta, uzdrowiciel, bioenergoterapeuta, hipnoterapeuta, wiele, wiele takich tam. Po prostu służę ludziom, służę Wam, pomagam Wam jak tylko mogę, jak tylko potrafię. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu mailowego bądź także na mój Instagram. Tam jest dużo, mam nadzieję, fajnych i wartościowych rzeczy, które możecie poczytać lub zobaczyć. No to zacznijmy od tego, czym jest to przebaczenie. Dla mnie to taki proces, który pozwala uwolnić się od negatywnych emocji związanych z przeszłymi urazami. Przebaczenie to nie tylko akt wobec innych, ale także wobec siebie. Jak mówił Jezus, przebaczajcie, a będzie wam przebaczone. Podobnie zresztą Budda. Trzymanie urazy jest jak chwytanie gorącego węgla z zamiarem rzucenia go w kogoś innego. To ty się poparzysz. No dobrze, dobrze, ale jak to jest z tej perspektywy psychologicznej? No i może jakieś naukowe aspekty. Otóż z perspektywy psychologii przebaczenie jest procesem, który ma ogromny wpływ na nasze zdrowie emocjonalne, a co za tym idzie fizyczne. Badania pokazują, że osoby, które praktykują przebaczenie, doświadczają mniej stresu, depresji, a co za tym idzie lęku. I na przykład badanie przeprowadzone przez dr Frederick Luskin z Uniwersytetu Stanforda wykazało, że osoby, które nauczyły się przebaczać, miały niższy poziom stresu, niższe ciśnienie krwi i lepsze samopoczucie ogólne. Przebaczenie też jest takie trochę, nazwijmy tak, kluczowe w terapii, na przykład w terapii behawioralno-poznawczej często wykorzystuje się techniki przebaczenia do leczenia stanów lękowych i depresyjnych. Kiedy przebaczamy, przestajemy zastanawiać się, przestajemy w cudzysłowie debatować na temat urazu i pozwalamy naszemu umysłowi na regenerację i rozwój.
Istnieją również bardzo interesujące badania neurologiczne dotyczące przebaczenia. W jednym z badań naukowcy z Uniwersytetu w Wisconsin odkryli, że akty przebaczenia mogą zmieniać struktury mózgu, czyli nic innego jak neuroplastyka się kłania. Osoby, które regularnie praktykowały przebaczenie, miały lepiej rozwinięte obszary mózgu związane z regulacją emocji i empatią. No to dobrze, dobrze, ale jak to się ma do <clears throat> duchowego wymiaru przebaczenia? Otóż w kontekście duchowym wydaje mi się, że przebaczenie także jest aktem głębokiego wyzwolenia. Krishna w Gicie mówi, że przebaczanie jest oznaką siły, a nie słabości. Przebaczenie pozwala nam uwolnić się od karmicznych więzów i negatywnych energii, która może nas trzymać w stanie cierpienia i takiej stagnacji. Przebaczenie jest również centralnym elementem wielu duchowych praktyk i religii. W buddyzmie praktyka przebaczenia jest integralną częścią medytacji metta, czyli medytacji miłującej dobroci. Uczy nas, jak uwalniać negatywne emocje i zastępować je współczuciem i miłością. Jezus przecież nauczał o przebaczeniu jako drodze do duchowego wyzwolenia. I na przykład w Ewangelii Mateusza czytamy: Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. To pokazuje, jak głęboko zakorzenione jest przebaczenie w naszej duchowej naturze. Przebaczenie jest takim aktem miłości i współczucia. Kiedy przebaczamy, otwieramy nasze serca na miłość i pozwalamy jej przepływać przez nas. To nie tylko zmienia nasze relacje z innymi, ale również z samym sobą. I jak mówił Budda, przecież nie ma drogi do pokoju, to pokój jest drogą. Przebaczenie jest jednym z kluczowych elementów tej drogi. Dobra, ale jakieś praktycznie wskazówki. <clears throat> Świadomość emocji. Słuchajcie, kroki do przebaczenia, świadomość emocji. Zidentyfikujcie i zaakceptujcie swoje emocje. Przebaczenie zaczyna się od uświadomienia sobie, co czujesz i dlaczego. Praktyka uważności może być tutaj bardzo pomocna. Medytacja uważności pomaga nam zrozumieć nasze emocje bez osądzania ich. Mamy empatię.
Możecie spróbować spojrzeć na sytuację oczami drugiej osoby. Zrozumienie motywacji i uczuć innych może pomóc w procesie przebaczenia. Pomyśl o sytuacji, która wywołała urazę z perspektywy tej osoby. Co mogło ją skłonić do takiego działania? Jakie były jej intencje? Wypuszczenie urazy. Świadomie zdecyduj, że nie będziesz dłużej trzymać urazy. Możesz to zrobić poprzez medytację, modlitwę lub pisanie w dzienniku. Pisanie listu na przykład, w którym wyrażasz swoje uczucia, a następnie go spalasz. Może być symbolicznie uwalniające. To taki mały rytuał. Pozytywne afirmacje. Możecie praktykować afirmacje, które wspierają przebaczenie, takie jak uwalniam się od przeszłości, otwieram się na miłość i współczucie. Możecie powtarzać te słowa codziennie, aby wzmocnić swoje przekonanie o potrzebie przebaczenia. No i przebaczenie sobie. Przebacz sobie za <clears throat> wszelkie błędy i niedoskonałości. Jak mówił Jezus, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Pamiętaj, że miłość do siebie jest podstawą do przebaczenia innym. Uznanie własnych błędów i akceptacja ich jest kluczem do zdrowego samopoczucia. A jeszcze lepiej jest spojrzeć na to z perspektywy lekcji. Nie oceniajmy siebie, że zrobiliśmy coś źle, niedobrze, okropnie. Była to nasza lekcja. To, co z niej wyciągnęliśmy, jest jej konsekwencją. Zakończmy nasz odcinek taką medytacją przebaczenia. Znajdź teraz wygodne miejsce. Jak jedziesz samochodem, to się zatrzymaj. Usiądź lub połóż się, zamknij oczy i weź kilka głębokich wdechów. Wyobraź sobie osobę, której chcesz przebaczyć. Zobacz ją w swoim umyśle, swoimi oczyma wyobraźni, jak stoi przed tobą. Poczuj wszystkie emocje, które się w tobie pojawiają. Z każdym wydechem uwalniaj te emocje, pozwalając im odpłynąć. Powiedz tej osobie w myślach: przebaczam ci. Uwalniam siebie od bólu i otwieram się na pokój. Powtarzaj te słowa, aż poczujesz, że emocje zaczynają opadać. Teraz wyobraź sobie siebie jako dziecko. Pomyśl o wszystkich momentach, w których mogłaś poczuć się źle z powodu swoich działań. I powiedz sobie: przebaczam sobie za wszelkie błędy. Jestem godna i pełna miłości i pokoju. Poczuj, jak twoje serce wypełnia się ciepłem i akceptacją.
Z każdym oddechem poczuj, jak twoje ciało się relaksuje. Skup się na oddechu, który jest równomierny i spokojny. Poczuj, jak każdy wdech wypełnia cię spokojem, a każdy wydech uwalnia negatywne emocje. Wyobraź sobie teraz, że jesteś otoczona światłem. To światło symbolizuje miłość i przebaczenie. Poczuj, jak to światło wnika w ciebie, wypełniając każdą komórkę twojego ciała. Poczuj, jak negatywne emocje znikają, a na ich miejsce pojawiają się spokój i miłość. Teraz powoli wróć do chwili obecnej. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Kiedy poczujesz się gotowa, otwórz oczy i wróć do swojego dnia. To takie moje małe ćwiczenie dla Was. Możecie z niego korzystać wtedy, kiedy będziecie tego potrzebować. Bo przebaczenie to potężne narzędzie, które może przynieść nam wewnętrzny pokój i uwolnienie. To proces, który wymaga czasu i praktyki, ale jego efekty są bezcenne. Pamiętajmy, że przebaczenie jest aktem miłości, współczucia, a zatem i akceptacji. Zarówno wobec innych, jak i wobec siebie. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną w tym odcinku tego podcastu. Jeżeli macie jakieś pytania, raz jeszcze polecam do ich zadawania lub jeżeli chcecie się czymkolwiek podzielić od Was, komentujcie. Zapraszam do kontaktu, zapraszam na Instagram i do usłyszenia w kolejnym odcinku.